Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jest środa, jest godzina trzynasta, dziś tym razem bez Ligi Mistrzów, bo został już tylko finał, finał, ale znajdę dla Was coś ciekawego oczywiście z piłki nożnej i nie tylko. Jeżeli chodzi o to, co działo się wczoraj, właśnie widzicie na ekranie, fajnie wam, czy wczoraj, przedwczoraj, bo wczoraj stawialiśmy oczywiście F M M A, a to, co się będzie działo na F M M A, zobaczycie dopiero w sobotę. Ładnie zazielenił się nam kuponik z poniedziałku. Dziś zrobimy sobie podobny kuponik też za dwieście złotych, gdyż jeszcze decydujemy, jakim system, jaki system by tu dla Was e, przetestować. Także dzisiaj za dwieście złotych dwa typy, taki dubelek. Zachęcam do zostawienia lajka, jeżeli Wam się będzie podobał ten film na samym końcu. E, dajcie też suba, żeby nie ominęły Was kolejne, a kolejne oczywiście codziennie o trzynastej. E, jeżeli chodzi o media społecznościowe, to linki do wszystkiego macie w opisie. Warto zerknąć na Instagrama oraz Facebooka, bo tam można fajne nagrody znaleźć. Przede wszystkim na Facebooku nowi użytkownicy dostają dziesięć złotych po prostu na zakłady od BetClic. Wystarczy odszukać odpowiedni post i napisać w, w komentarzach swój nick z BetClic i od razu macie dziesięć złotych w bonusie od BetClic, tak po prostu bez, bez niczego, bez zbędnego gadania. Jeżeli już mowa o bonusach i o BetClic, to załóżcie tam konto z, bet, z kodem B E T Y pięćdziesiąt. Ten kodzik daje Wam pierwszy zakład bez ryzyka do pięćdziesięciu siedmiu złotych, czyli stawiacie za pięćdziesiąt siedem złotych wasz pierwszy zakład, nie trafiacie, to BetClic zwraca Wam tą kwotę postawioną minus podatek, czyli to jest pięć dyszek na wasze konto główne. No i co? Potem możecie sobie robić co chcecie, nie musicie w ogóle niczego obracać, możecie to wypłacić, możecie tym zagrać i tak dalej. To jest wasza decyzja. Ja zachęcam oczywiście do zagrania sobie razem, razem z nami, ale pamiętajcie, że robicie to na własne ryzyko, a bukmacherka jest dla osób pełnoletnich. No dobra, rozgadałem się, zacznijmy więc typować. Pierwsze spotkanie, które sobie dzisiaj wytypujemy na odcinku, będzie pochodziło z La Ligi, ponieważ chciałbym zagrać w meczu Sevilla-Valencia na zwycięstwo gospodarzy. Dlaczego zwycięstwo gospodarzy? Ostatni mecz z Realem Madryt naprawdę bardzo dobry, może nie tyle udany, co dobry w wykonaniu Sewilli, dużo składnych akcji, dwie bramki. Jeżeli chodzi o obronę, to troszeczkę gorzej, troszeczkę błędów, ale no, na tle Realu Madryt, no kto nie popełnia błędów. Jeżeli chodzi o formę Sewilli, no to już powiedziałem. Poprzednie spotkanie oczywiście było, było wpadką, natomiast no, uważam, że ta wpadka musiała się zdarzyć. Jeżeli chodzi o ten żółwi wyścig o Mistrzostwo Hiszpanii, to Sevilla chyba z niego już odpadła. Natomiast uważam, że z Walencją na już ten, ta końcówkę, to zakończenie sezonu u siebie Sevilla będzie w stanie wygrać na Estadio Pizjuán. No, Walencja nie jest zespołem w jakiejś specjalnej formie, no, od paru lat nie jest zespołem w specjalnej formie, natomiast te końcówki sezonów zawsze w wykonaniu nietoperzy są tragiczne. jeden czterdzieści osiem, tak wygląda kurs na zwycięstwo gospodarzy w tym spotkaniu i już to kliknąłem i już to zostawiam jako pierwszy typ na dzisiejszym kuponie, a drugi będzie pochodził z N H L. Wracamy do typowania N H L. Jeżeli chcecie więcej N H L, to zapraszam na grupę na Facebooku, tam będę wrzucał również moje typy właśnie już niedługo. Wchodzimy w fazę play-off tych rozgrywek za oceanem. Zajeździmy sobie w filtrach właśnie w hokej i U S A.
I dziś w nocy o godzinie dokładnie trzeciej, trzeciej, tak, trzeciej, e, gra Colorado Avalanche z Los Angeles Kings. Los Angeles Kings, które e, już nie ma szans chyba, z tego co dobrze pamiętam, na play-off. Z kolei Colorado Avalanche ostatnio pokonało Vegas Golden Knights na wyjeździe. No, powiedzmy sobie szczerze, jest to niełatwa, sztu-, sztu-, niełatwa sztuka, zwłaszcza że Golden Knights ostatnio mieli najwyższą, największą serię e, zwycięstw z rzędu w całej lidze. No już jej nie mają, co oczywiste. No, natomiast trzeba jeszcze popatrzeć na to, kto nie zagrał w drużynie Golden Knights. Kilka absencji, przede wszystkim nie zagrał Pacioretty. No ten skład jest troszeczkę ciężko trenerowi skleić, ponieważ jest dość okrojona kadra tego zespołu ze względu na limit płac. No dzieją się tam różne rzeczy. Natomiast przejdźmy do Lawiny. Lawina naprawdę zagrała dobre spotkanie w tym meczu. Setną bramkę strzelił Burakowski. No jeżeli on będzie w formie, jeżeli będzie w formie Grubauer, bramkarz niemiecki drużyny z Colorado, z Denver, przepraszam bardzo, który trzydzieści sześć obron miał w tamtym meczu, to naprawdę wysoki wynik. No to o zwycięstwo z Los Angeles Kings możemy być spokojni, zwłaszcza że niedawno pokonali właśnie, pokonała Lawina Kingsów na wyjeździe właśnie w Los Angeles trzy dwa, trzy dwa. Teraz zagramy na lodowisku w Denver, no u siebie oczywiście czują się lepiej, tak jak każdy zespół w N H L. Smaczku i motywacji dodaje również też fakt, że Colorado do Golden Knights tracą w tym momencie w tabeli dwa punkty, czyli do pierwszego miejsca. Z tym, że Colorado ma do zagrania dwa mecze, a Golden Knights tylko jeden, także jest świetna okazja na to, żeby przeskoczyć ich i być rozstawionym, jeżeli chodzi o play-offy. Chyba wiecie już, co chcę tutaj postawić. Zwycięstwo Colorado Avalanche po kursie jeden czterdzieści dziewięć. dwa dwadzieścia jeden zrobił nam się kurs i stawiamy sobie na tym dwieście złotych. Kursy troszeczkę spadły od tego, co wcześniej patrzyłem, no ale nieznacznie i tak trzysta osiemdziesiąt osiem mamy do wygrania. Postaw zakład i poczekamy, aż się ładnie zazieleni. Jeszcze jestem winien wam mecz konkursowy, a mecz konkursowy dzisiejszy to Chelsea Arsenal, dokładny wynik wraz z minutą strzelenia pierwszego gola, nikiem z Betclica, nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania. No tylko te komentarze biorę pod uwagę. Pierwsza osoba, która trafia, zgarnia pięćdziesiąt złotych od Betclic na swoje konto bonusowe. Ja już przypominam, że na Betclic możecie się zarejestrować z kodem B T pięćdziesiąt. Zerknijcie na naszą, nasze media społecznościowe, społecznościowe, ale się już na koniec nie mogę wysłowić. Ja się z wami żegnam. Do jutra, do trzynastej. Do zobaczenia, cześć.